Feeling a little jumpy this morning.
Witam Państwa w wielkanocną niedzielę w programie Kino Mówi Extra. Dziś na antenie Ale Kino przypomnienie pierwszych odcinków brytyjskiej telewizyjnej adaptacji kryminałów Henninga Mankella. Od jedenastego kwietnia najnowsze premierowe odcinki brytyjskiej wersji przygód inspektora Kurta Wallandera, a już w maju na antenie Ale Kino szwedzki serial o słynnym detektywie. Naszymi gośćmi są Igor Stokfiszewski i Jakub Majmurek z Krytyki Politycznej, ponieważ najnowszy numer Krytyki jest w dużej mierze poświęcony kryminałowi politycznemu. Jest bardzo ciekawy tekst Sławoja Žižka, słynnego słoweńskiego filozofa, który lubi odnajdywać elementy zaangażowane w popkulturze, który pisze o tym, że Henning Mankell skazany jest w pewnym sensie na bycie prawdziwym artystą, ponieważ w sztywnej konwencji detektywistycznej czy kryminalnej pisze jednak o problemach egzystencjalnych i problemach społecznych. Czy możemy przypomnieć, jakie to problemy społeczne pojawiają się w kryminałach Henninga Mankella?
No, po, począwszy od takich bardzo lokalno-szwedzkich, czyli krótko mówiąc problemy budżetowe placówek oświatowych, oczywiście tematy związane z przemocą wobec kobiet, ale nie tylko, wobec emigrantów, ale również problemy gdzieś tam zahaczające o tematykę globalną, czyli, czyli nie wiem, handel organami w Afryce. Także i to, to jest zresztą ciekawe, że, że Mankell łączy gdzieś tam taką, taką obserwację dotyczącą szwedzkiego społeczeństwa, łączy właśnie z problemami ogólnoglobalnymi.
Każdy kryminał Mankella, o czym pisze także Žižek w swoim tekście, zaczyna się od jakiegoś prologu, który dzieje się w jakimś kraju trzeciego świata, gdzieś w Afryce, w Dominikanie, jak w przypadku kryminału Fałszywy, Fałszywy Trop, w jakimś takim miejscu, które nie jest rozwiniętym zachodnim, zachodnim społeczeństwem. I Mankell pokazuje, w jaki sposób te problemy tak zwanego trzeciego świata łączą się z, z problemami szwedzkiego społeczeństwa, czy na takim najbardziej bezpośrednim poziomie, jak problem emigrantów, na przykład z Bliskiego Wschodu, czemu poświęcony jest na przykład film i powieść Morderca bez twarzy, po, po problemy takie jak handel ludźmi, czy handel, czy handel, czy handel organami. Ten temat trzeciego świata, ten temat peryferii globalnego kapitalizmu ciągle powraca na tej szwedzkiej prowincji, bo Ystad, w którym rozgrywają się te kryminały, to jest bardzo małe prowincjonalne szwedzkie miasteczko. Tym niemniej te problemy globalne tam ciągle powracają, nie da się od nich jakoś uciec.
Poniekąd ja mam wrażenie, że nawet częścią z tych kryminałów jest to, że mieszkańcy Ystad, czy w ogóle Szwecji nie zdają sobie poniekąd sprawy, jak bardzo ich życie jest związane, związane z globalnym systemem. W związku z tym, kiedy się pojawia zbrodnia, często nie są w stanie pojąć, że to może mieć gdzieś swoje korzenie, nie wiem, jak na przykład w Algierii, tak, gdzie ginie siostra zabójczyni, tak, powodując całą historię. Czyli te kryminały trochę nam, nam przypominają, jak nawet w małych lokalnych społecznościach jesteśmy tak naprawdę związani z całą planetą, prawda?
Jak najbardziej. To jest zresztą z, znakomite, bo jest to najzwyczajniej w świecie prawdziwe, ale to też świadczy o tym, to jest fantastyczna demitologizacja takiej opowieści, którą nazwałbym mało ojczyźnianą, to znaczy takiej opowieści o maleńkim raju, w którym możemy się skryć przed y, złym światem, który nas otacza. To mi bardzo odpowiada w tych książkach Mankella, że on oczywiście pokazuje, że to jest nie, nie, niemożliwe, nie ma takiej, nie ma tego typu ucieczki, czyli krótko mówiąc musimy się, chcąc nie chcąc, konfrontować, radzić sobie z tą rzeczywistością.
Mhm. Ale też w numerze Krytyki Politycznej o kryminale jest też twój, Jakubie, ciekawy tekst, w którym ty właściwie twierdzisz, że klasyczny cykl kryminalny, który ma swojego bohatera, który rozwiązuje kolejne zagadki, nie sprawdza się w kinie, ale właśnie się sprawdza w telewizji.
Tak, to jak gdyby trzeba też jednak wyraźnie rozróżnić między klasyczną prozą kryminalną, a tym, co uprawia Mankell. Jednak wydaje mi się, że to jest coś, coś zupełnie innego. Pisząc o klasycznej prozie kryminalnej, miałem, miałem na myśli przede wszystkim klasyczną angielską, czy jeszcze troszeczkę francuską powieść, właściwie nawet nie tyle powieść, ile raczej nowelę detektywistyczną, kojarzoną z takimi bohaterami jak Sherlock Holmes czy Hercules Poirot. I rzeczywiście ten typ prozy kryminalnej nie sprawdza się na ekranie. Nie ma dobrej ekranizacji filmowej Sherlocka Holmesa. No, ostatnia ekranizacja, którą mieliśmy, nie jest w ogóle kryminałem, ale steampunkiem. E Za to ekranizacji telewizyjnych jest mnóstwo i są one na ogół mniej lub bardziej udane. No, telewizyjną adaptację Holmesa kręcił nawet, kręciła nawet telewizja radziecka i odtwarzający ją, i aktor odtwarzający główną rolę w tym serialu otrzymał tytuł szlachecki od królowej Elżbiety, Elżbiety drugiej jeszcze w czasach jakiegoś głębokiego Breżniewa.
Mm. Mm.
Tymczasem jak gdyby w kinie ta forma, ta forma, którą opracował Conan Doyle czy Agatha Christie, nie sprawdza się. Nie sprawdza się z kilku powodów. Najważniejszym powodem jest to, że klasyczny detektyw, rozwiązując zagadkę, jednocześnie nie podąża po własnych śladach. Rozwiązując zagadkę, rozwiązuje coś, co nie dotyczy jego osobiście. To, o ile sprawdza się w telewizji, sprawdza się w prozie, nie sprawdza się w kinie. W kinie, które zasadza się na mechanizmie projekcji identyfikacji, projekcji widza, który projektuje siebie w świat przedstawiony, identyfikuje się z bohaterem. Trudno jest się identyfikować z takim bohaterem, dla którego sprawa, którą rozwiązuje, nie jest jego własną egzystencjalną sprawą, który rozwiązując sprawę nie walczy o życie.